Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Aneta Czupalla. Dzisiaj opowiem Wam coś o mowie, bo sporo z Was, ci, którzy obserwujecie mnie na Instagramie, na Facebooku, często piszecie, widząc Ariankę, która tak dużo mówi, mając piętnaście miesięcy, e, a mój ma osiemnaście miesięcy, mój ma dwadzieścia miesięcy i nic nie mówi, jak Ty to zrobiłaś? E, powiem tak, u mnie takim punktem zapalnym był Albert. Albert miał dwa latka i nie mówił. Miał maksymalne minimum, czyli miał pięćdziesiąt słów, które liczyłam naprawdę ze stresem na kartce, żeby, e, żeby te pięćdziesiąt słów było, żeby mi <laughs> chyba ja się uspokoiła. I słuchajcie, e, ja też się pytałam, mi dużo ludzi mówiło, spokojnie, on ma czas, on ma czas, tak, mój, mój miał trzy latka i zaczął mówić, a mój miał cztery dopiero, więc co ty się przejmujesz, każdy z nas, każdy z nas mówi. I do dzisiaj, jak widzę takie posty gdzieś na Facebooku, na grupach, że moja ma osiemnaście miesięcy i nic nie mówi, czy się martwić, i jak, jak widzę, jak dużo ma, mam pisze, że słuchaj, on ma czas, że się nie przejmuj. Nie, słuchajcie, nie ma czasu i może nie chcę Was nastraszyć, żebyście się przejmowali, tak, bo nie mówi, ale można coś z tym zrobić. Po pierwsze, udać się po prostu do logopedy, żeby się uspokoić i nie pytajcie się na grupach, czy, e, czy ma czas, czy to jest okej, bo każda mama powie Wam coś innego. Ja z punktu widzenia tego, że mój dwulatek e, nie mówił, e, nie powiem Wam, tak? Masz czas, że będzie mówił, bo Albert ma teraz e, dwa, dwa latka, osiem miesięcy, dziewięć miesięcy i mówi. I nic nie musisz z tym robić, on sam zacznie. Nie, on sam nie zaczął. Były to bardziej moje kroki. E, I słuchajcie, to nie, nie jest tak, że od początku jakoś go zaniedbałam. Robiłam, co mogłam. On smocze, smoczek odrzucił na roczek. E, nigdy nie pił z butelki, zawsze pił z otwartego kubka. Do półtorej roku nie oglądał w ogóle telewizji. E, czytałam z nim książki. Wszystkie te punkty, które <laughs> mają być spełnione, dlaczego dziecko nie mówi, to u nas były. Wędzidełko miał, wszystko było ok z wędzidełkiem. E, I, I dalej nie mówił, <laughs> słuchajcie. I wiecie, co ruszyło? U nas ruszyły zeszyty e, firmy Mówimy. Zerknijcie sobie na tą stronę mówimy kropka, nie wiem, czy com, czy pl, wkleję Wam linka w opisie. I one zdziałały cuda. Zaczęliśmy je czytać, ja je kupiłam w maju, czyli Albert miał ponad dwa latka, dwa tygodnie, jakoś tak miał. I dopiero jak zaczęliśmy je czytać, no to pierwsze miesiące on nie powtarzał. Maj, czerwiec, nie, nie widziałam poprawy, ale widziałam, że słucha. A później nagle jak się odblokował i zaczął to wszystko powtarzać, te słowa, które ćwiczyliśmy, on potrafił je wydobyć z siebie, czyli tam zaczyna się od tych podstawowych słów. Pu, bu, mu, nie uczy się miał, hał, hał, bo to są bardzo trudne zwroty, ale podstawowe sylaby, najprostsze. Au, a, i, o, to są wszystko wyrażenia, które dają bazę do dalszej rozmowy i u nas tego nie było. Mm, trochę mój błąd, bo ja chyba trochę z nim źle czytałam te książki właśnie, ja już mu pokazywałam hał, hał, miał, miał, yy, I może, nie wiem, powiem Wam szczerze, że mam wyrzuty, że to jest gdzieś moja wina, że to zaniedbałam, że, że nie ćwiczyłam z nim tak, jak powinnam. Aha, jak czytaliśmy, to też nie, mm, nie zwracałam uwagi na to, żeby on patrzył na moje usta, co jest bardzo ważne. Eee, tylko gdzieś tak, no czytałam, on siedział obok, tak po prostu czytaliśmy i jak zaczęłam pracować z Arianką, tak jak się, nie wiem, czy tak się powinno, ale tak jak logopedzi radzili, tak jak pani, pani Karina właśnie od tych zeszytów mówimy, jestem też z nią w kontakcie i często jakieś wskazówki nam daje co do Alberta i czy Arianki, to ja widzę, że jak ja to stosuję, to to działa, <laughs> słuchajcie, i to jest niesamowite. I nam te zeszyty odblokowały dopiero mowę. I jak zaczęłam też książki z nim czytać w ten sposób, że siadam naprzeciwko niego i on widzi moje usta, nie, że ja siadam obok niego, albo siadam go na kolanach i otwieramy książkę i on nie widzi mnie. I tak robiłam właśnie. Sadzałam go na kolanach, czy on obok mnie i sobie czy leżeliśmy i patrzyliśmy w tą książkę. I on nie widział moich ust, a jak zaczęłam mu wyraźnie pokazywać pa, ma, lampa. I on to zaczynał powtarzać. On co prawda miał osiemnaście miesięcy, to zaczął, można powiedzieć, zaczął mówić, ale to były wyrazy jednosylabowe. To są wyrazy, on mówił na parapet, mówił pa, na lampę mówił pa. I to, i to też są słowa. Jeżeli dziecko nazywa na przykład lampę cały czas pa, to jest to ta lampa jego i można to zaliczyć do słów. No ale na dwa latka to było u nas, <laughs> u nas to było dosłownie pięćdziesiąt słów, z czego to było pa, parapet, pa to była lampa. On mając półtorej roku, on na mamę, na mnie mówił ma i na tatę też mówił ta. Tak więc to były takie słowa, e, gdzieś tam dźwiękonaśladowcze się pojawiły. Koło dwudziestego miesiąca dopiero zaczęło się coś dziać i to wtedy prowadziłam sobie ten, e, to się nazywa jakoś zeszyt rozwoju mowy? Nie wiem, <laughs> poprawcie mnie. E, słownik, e, jak, jakoś tak się to nazywa, trzeba zapisa- zapisywać słowa. Czego też nie wiedziałam, dopiero jak miał te dwadzieścia, dwadzieścia miesięcy, ja konsultowałam się też z logopedką i powiedziała zapisywać słowa, na razie zapisywać słowa, wędzidełko miał sprawdzone, te wszystkie czynniki typu smoczki, butelki, telewizja były <laughs> wykluczone, więc wszystko z takiego punktu widzenia e, nawet autystycznego, powiem Wam szczerze, czy, czy reaguje na imię, czy te polecenia wszystkie wykonuje, czy słyszy dobrze, e, czy potrafi właśnie polecenie wykonać, to wszystko u nas było, ale nie było mowy. I powiem Wam szczerze, że mam wyrzuty, czuję, że to trochę była moja wina, że źle z nim pracowałam, dlatego z Arianką od urodzenia pracuję zupełnie inaczej i jak wiecie, albo jeszcze nie wiecie, bo nie, obs- nie obserwujecie nas na Instagramie, Arianka miała roczek, mówiła ponad sto słów i powiecie, każde jest dziecko inne, tak, zgodzę się z tym, każde jest inne, ale mm, ta praca u podstaw moim zdaniem ma bardzo duże znaczenie. Jak ona od siódmego miesiąca ćwiczyła z nami zeszyty, bo jak Albert zaczął, miał dwa latka, ona miała pół roku i jak skończyła siedem miesięcy, jak usiadła, pamiętam, wtedy zaczęliśmy ćwiczyć jakoś tak na początku maja, I ona od tego momentu ćwiczyła z nami zeszyty. Więc ona miała jedenaście miesięcy i zaczęła je powtarzać po prostu. I mówiła już <laughs> to, co Albert jak miał dwa latka gdzieś ponad, to ona mówiła to dużo wcześniej. Ale to się koduje, dziecko koduje. I mimo, że on na początku mi biegał, skakał, on miałam wrażenie, że mnie nie słucha, ale cały czas e, podświadomie wiedziałam, tak, on słucha cię, on słucha. Mimo, że to jest trudne i może być Wam trudno na początku, bo będziecie miały, mieli wrażenie, że dziecko Was nie słucha i nic z tego nie ma, to ma, to ma sens. Po kilku miesiącach pojawią się wyniki tego i zobaczycie, że, że było warto. Tak więc jeżeli ktoś Wam mówi, że e, mm, no on ma czas, on nie musi mówić, ma dwa latka, dwa i pół, mój też nie mówi, mój ma trzy latka. To najlepszy tekst jest taki, mój miał trzy latka, jak zaczął mówić, pełnymi zdaniami od razu, nie mówił wcześniej. Nie, słuchajcie, tak nie jest. E, moim zdaniem opieram się na tym, e, na, moja wiedza jest oparta na, na wiedzy logopedów, których obserwuję na Instagramie naj, najwięcej, e, a mam ich sporo. Jak mm, właśnie Albert miał te dwadzieścia miesięcy, słuchajcie, ja się tak stresowałam tą jego mową, jak zaczęłam to wszystko czytać, e, jak, jak to powinno być, co się powinno robić i gdzieś dopiero właśnie koło drugiego roku życia, przed, gdzieś w marcu, a Albert jest kwietnia, trafiłam na, na panią Karinę logopedkę, z, od zeszytów mówimy, i chyba pokazała ją moja ulubiona matka logopedka, jak mnie kiedyś <laughs> posłucham, pozdrawiam, bo ja ją uwielbiam i jak ją znalazłam, ja byłam tak zafascynowana Alą, jej Alą, która tak szybko mówi, że <laughs> ja mówię, nie no, ja zrobię wszystko, żeby Arianie pomóc, żeby miała łatwiej się komunikować i żeby też po prostu mi szybciej zaczęła mówić, bo ja nie wytrzymam, jak drugie dziecko będzie mi tak późno mówiło. Powiecie, a po co mi ta mowa? Przecież ma czas, każdy z nas mówi. Ale wiecie, jak jest łatwiej, jak jest dużo łatwiej z dzieckiem, które potrafi powiedzieć, czego chce? Nie ma płaczu, nie ma krzyku, dziecko siedzi przy stole i powie, że chce pomidor, to mówi, że chce pomidor, tak? Midor. E, <laughs> Od Arianki. Chce się ubrać, powie wam, to chce ubrać. Chce pójść tam, potrafi, Ariana ma piętnaście miesięcy, potrafi mi wszystko przekazać. Powtarza wszystkie słowa i nie ma z nią problemu, czy ona to chce, czy nie chce, co chce ubrać. Naprawdę jest o niebo łatwiej z takim dzieckiem. I jemu jest łatwiej, ten rozwój jest prostszy, bo ono nie musi tyle się nakrzyczeć, nastresować. To są emocje też dla dziecka. Jak taki dwulatek nie potrafi powiedzieć, czego chce, on się irytuje, on się złości. Mamo, dlaczego ty mnie nie rozumiesz? Wiem, że e, powiecie, ale mój dwulatek, dwulatek nie mówi, ale wszystko potrafi pokazać. Albert też tak miał, on był tak bystry, potrafił pokazać, ale nie zawsze. Nie zawsze to było pełne wyrażenie tego, co on chce i, i ta komunikacja była trudniejsza, by, było trudniej. Jest zdecydowanie łatwiej i takiemu dziecku też jest łatwiej e, w rozwoju, więc słuchajcie, nie czytajcie takich komentarzy mam, które mówią, że ma czas. Dla świętego spokoju idźcie do logopedy, skonsultujcie się. Naprawdę, to kosztuje niewiele taka wizyta, a, a będziecie dużo spokojniejsze. Nawet jak Wam powie, tak jest wszystko ok, mm, ale ćwiczcie to i to. I, I wtedy Wy jesteście spokojne, wiecie, że jest wszystko ok z Waszym dzieckiem, możecie, pokażę Wam na pewno logopeda, jak ćwiczyć z danym dzieckiem. Eee, I nie będziecie miały tego stresu, że mój dwulatek nie mówi. <laughs> Naprawdę, ja nie życzę tego nikomu, bo ja się dużo nastresowałam, że nie mówi. Cieszę się, że po tych zeszytach mówimy, e, po zeszytach mówimy i po, mm, dzięki wiedzy, którą zaczerpnęłam z profilu Matka Logopedka. E, e, uwielbiam Anię, jestem jej <laughs> bardzo wdzięczna. Ania pokazuje właśnie, jak czytać z dzieckiem, jak ona czyta. E, nie chcę mówić, jak czytać, bo nie wiem, czy to jest taka zasada, że tak się powinno, ale ona tak robi, ja to robię i słuchajcie, to działa. Więc tam na pewno znajdziecie mnóstwo cennej wiedzy, wskazówek, fajnej zabawy, pomysłów na zabawy i to wszystko, słuchajcie, działa. A tak naprawdę o tą mowę trzeba dać, dbać od urodzenia. Ale to Wam powiem już w osobnym filmiku, filmiku, w którym opowiem Wam o Ariance, o jej rozwoju, jak to robiłam. Może też Wam coś to podpowie, jak jesteście na etapie ciąży, a <laughs> wiem, że sporo z Was tu jest i trafia do mnie e, poprzez moje filmiki z ciąży, więc jak jesteście na tym etapie, to już Wam powiem, jak to u nas wyglądało od samego początku i mam nadzieję, że u Was też zaowocuje i, i Wam się przyda. Tym z Was, które, którzy nie obserwujecie mnie na Instagramie, wklejam pod spodem linka. Zapraszam serdecznie. Codziennie pokazujemy, jak pracujemy, co robimy. Mm, jako że mój dzień jest dosyć krótki, <laughs> no nie powiem, przy takiej dwójce maluchów naprawdę mam co robić. Um, nieraz to jest ciężka harówa i mam naprawdę tego mało czasu, to ja y, nie znajdziecie u mnie ustawianych zdjęć, jakoś dzieci mytych do zdjęć. Ja pokazuję tak jak, tak jak u nas to jest, jak to wygląda. Hmm. Cieszę się, że to doceniacie, <laughs> a nie krytykujecie, że oj, ale ma brudne skarpety, albo jest poplamiona, <laughs> albo macie bałagan w domu. Ale po prostu wiem, że sporej części z Was po prostu to pomaga, że sobie e, mm, bierzecie nasze pomysły, inspirujecie się i cieszę się, że mogę Wam pomóc. Dziękuję, że, że <laughs> do mnie piszecie. E, stąd właśnie ja powiem Wam szczerze, że mam pomysły na kolejne odcinki z, z rozmów z Wami, za które jestem bardzo wdzięczna, bo wtedy pojawiają się tematy, z którymi macie wątpliwości i później z tej rozmowy wynika, e, ja tak naprawdę miałam te same wątpliwości na początku i z mojej perspektywy, z naszego doświadczenia, jak to u nas było, dzielę się po prostu z Wami tym, co u nas działa. Więc tak to wygląda. Jak Was jeszcze nie ma, to zapraszam na Instagrama, na Facebooka. Mam nadzieję, że ten materiał się przydał, <laughs> że coś pomogłam. Jeśli tak, to też proszę o komentarz, o, o lajka. Jeżeli nie subskrybujecie, jeszcze Was tu nie ma, to też zapraszam. I cóż, i do następnego razu. Cześć!